Witajcie kochani, witam na pierwszym polskim kanale poświęconym w całości firmie Atomy i polskiej aktywnej społeczności, e, którą budujemy wokół tej firmy. Przypominam, że jesteśmy na YouTube, TikToku i Facebooku. Zapraszam do aktywności, zapraszam do komentowania, e, zapraszam do zapisów i korzystania z produktów Atomy. E, Dzisiejszy filmik, który dla Was przygotowałem, jest takim zajrzeniem za kurtynę. Kim właściwie, kto tworzy firmę Atomy, jak ona jest, jak ona działa, kto stoi za całym tym przedsięwzięciem, a także na koniec, i to jest niespodzianka dla wszystkich, o której wspominałem w poprzednich filmach, zobaczymy sobie firmy, koncerny międzynarodowe, znane marki, które są odbiorcami produktów Atomy. I tutaj będziecie bardzo, bardzo zaskoczeni, bo wszyscy znamy te marki, wszyscy je podziwiamy, a okazuje się, że za sukcesem, tak jak powiedziałem wcześniej, matką sukcesu wielu światowych marek jest właśnie ta sama firma, która stoi za Atomy. Zapraszam do oglądania. Zgodnie z zapowiedzią e, przystąpmy do krótkiej analizy tego, kto stoi za Atomy. I mamy tutaj trzy duże firmy. Jest to K R I, czyli Koreański Instytut Atomowy, druga na świecie po NASA instytucja tego typu. Mamy tutaj Kolmar, e, która jest firmą z dużymi tradycjami. Zaraz to zobaczymy na następnym slajdzie. I mamy Kolmar B N H. Zatem kto co tutaj dokładnie robi? High Purification Technology. Tym się zajmuje Instytut Atomowy, czyli technologia wysokiego oczyszczania. Kolmar dostarcza Multiple Liquid Emulsion Technology, czyli technologię łączenia różnych cieczy. Natomiast Kolmar B N H dostarcza Fresh Biofermentation Technology, czyli technologię czystej fermentacji produktów, a jednocześnie Kolmar B N H jest dostawcą surowych półproduktów do, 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 do produkcji. Na następnym slajdzie mamy trosze, troszeczkę szerzej opisany cały ten proces i widzimy, że Kolmar to firma ze stuletnią tradycją, yy, która posiada sześćdziesiąt dwa procent udziałów w Atomy. K R I, rządowa instytucja, posiada trzydzieści osiem procent udziałów i one razem z Kolmarem B N H dostarczają gotowe produkty do Atomy, który jest Exclusive Distribution Channel for Kolmar B N H and Others, czyli wyłącznym dystrybutorem produktów tego koncernu, który stoi za marką Atomy. Co robi Atomy? Atomy zajmuje się online shopping mall, czyli dostarcza technologię i y, dla internetowego, dla internetowej sprzedaży. Broadcasting Station, tak, Atomy ma swoją stację mm, radiową na YouTubie oraz jest dystrybutorem, czyli fizycznie dostarcza produkty do końcowego odbiorcy. I teraz na następnym slajdzie pokażę Wam firmy, które korzystają również z technologii czy produktów wytworzonych przez ten koncern. I tutaj będziecie, obiecuję, zaskoczeni, bo wszyscy znamy te marki, a nie wszyscy zdają sobie sprawę, kto właściwie za nimi stoi. Zaczynamy. Myślę, że nie ma y, wielu osób, które by nie znały kilku, a albo kilkunastu marek z tej listy. Mamy tutaj Chanel, mamy Lancôme, jest Calvin Klein, y, jest L'Oreal, Coty, y, Estée Lauder, jest nawet Pfizer, jest Unilever, tutaj niektóre się powtarzają. A po prawej stronie jest Johnson and Johnson, a po prawej stronie mamy sekcję firm M L M. I na pierwszym miejscu największa na świecie firma M L M Amway. Następny w kolejności Forever i Melaleuca jest Herbalife. Także, kochani, wygląda na to, że działamy w firmie, czy korzystamy z produktów firmy, która jest matką albo częściowym autorem sukcesu wielu światowych marek z tej listy. E, tutaj można by sobie zadać pytanie, dlaczego działać w... <laughs> Ale nie będę rozwijał tego wątku. Natomiast co chcę powiedzieć, bo nie chcę nikogo jakby no, umniejszać jego zasług, ale co chcę powiedzieć wyraźnego, słuchajcie, no dlaczego nie używać produktów Atomy, skoro ich jakość jest porównywalna z tymi markami, bo no, z siłą rzeczy, skoro dostarcza Atomy dla tych marek, to nie potrafi robić innej jakości produktów, a cena w Atomy jest naprawdę na poziomie osiedlowej drogerii czy sklepu wielkopowierzchniowego, dlatego, dlatego te produkty tak dobrze się sprzedają i cieszą się ogromną popularnością, a firma zdobywa szturmem kolejne rynki. Z ciekawostek jest, ciekawostki są, ostatnie wiadomości są takie, że właśnie otworzyła się Mongolia, Kazachstan już był od dawna. Wiem, że właśnie też na dniach otworzyła się Kolumbia. Atomy w Stanach, w Chinach, w Rosji jest już obecne od dawna. W Europie od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli jesteśmy bardzo na początku i dlatego sądzę, że warto się interesować tą firmą, korzystać z ich produktów Choćby dlatego, że mamy tutaj światową jakość i bardzo atrakcyjne, ale to bardzo atrakcyjne ceny. Kochani, przypominam, jesteśmy na YouTube, Facebooku, TikToku. Zapraszam do aktywności na tych kanałach, zapraszam do lajkowania, kontaktu i zachęcam do używania produktów Atomy. Dziękuję, do usłyszenia w kolejnym filmie.